Dzień dobry, nazywam się Zbigniew Stonoga i od piętnastu lat pozostaję w zaciekłym sporze z obozem rządzącym, ale z tym obozem rządzącym, który wywodzi się z P Z P R u. Od piętnastu lat jestem człowiekiem prześladowanym. Dodam tylko, że cieszę się, że Andrzej Duda jest prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, bo jest to na pewno mój prezydent. Pozdrawiam.
Jak wabił się pies Stasia i Nel, bohaterów w pustyni i w puszczy?
Ta kurwa ten mały karakan.
Druga wojna światowa. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku odbyła się w Casablance konferencja przywódców koalicji antyhitlerowskiej.
Do Auschwitz tylko zaprowadzić, kurwa, piecyki włączyć.
Muzyka. W którym mieście rozgrywa się akcja opery Giacomo Pucciniego Cyganeria?
W piździe, kurwa.
Waluty świata. W którym państwie płaci się szeklami?
W tym antyludzkim państwie.